Dzień dobry. A, już się nagrywa?
No.
Dzień dobry. No to witamy na kanale Aspi Channel. O Boże, z autyzmem przez świat, no dawno coś nie nagrywam po raz kolejny, no. Martynka, przywitaj się.
Cześć.
No to dzisiaj jestem u dziewczyny i ktoś się mnie pyta w komentarzach, jak ja sobie radzę w życiu i ogólnie jak to wpływa na relacje. No, ja sobie radzę w życiu dobrze. No, umiem to jechać, umiem przyjechać z punktu A do punktu B. A co tak jak relacje, no to relacje tak mega słabo, ale koleżanki zawsze mi wybaczają. Czasami nie mam ochoty z nimi wyjść, bo słabo psychicznie się czuję. Ale to.
I co?
Ale to jest piękne, że one potrafiły przyjechać na moje urodziny. Tak. Od gimnazjum miałem przyjaciół, no bo w podstawówce to nie, bo tylko jeden kolega. Mi w szkole dużo dokuczali, wyzywali mnie, bili mnie. Parę razy zostałem przez klasę właśnie pobity. Mi nikt nie chciał pomóc. W gimnazjum to było technikum, to te dziewczyny z technikum mnie broniły. Pamiętam Martynę, pamiętam Alicję. To Martyna mówi, trzymaj się razem ze mną, to ci się krzywda nie stanie. Pamiętam Magdę, to kurczę, Magda to było, to też dobra koleżanka. I ona zawsze się trzymała razem. Na protki do niej chodziłem, no fajna koleżanka jest. Bo miałem naprutę do zeszytu i tak z gimnazjum to no chłopaki. Męska klasa była, no to kurczę, to się dziwić, klasa sportowa. A chodziłem na indywidualny, no to kurczę. No.
Z nauczycielami to tak, też się kłóciłem, bo chodziło się o pracę domową. Ale ja pamiętam pana Janowskę. Mówi: Kamil, jak nie zdążysz pracy domowej zrobić, a no to na następną lekcję sobie przyniesiesz, no i gitara gra, co nie? Jak to się mówi. No. A to tak bardziej z dziewczynami się wolę zadawać niż z chłopakami, ze względu, bo ale ja lubię takie delikatne, takie opiekuńcze dziewczyny, no to się zawsze z nimi trzymałem, a tak to chyba w tym roku pierwsze 23 urodziny, jak kogoś zaprosiłem. Nigdy nikt nie był na moich urodzinach i moja ukochana mi przyniosła prusę. Jaką to była prusa? Pochwal się widzom.
Londyn.
Rontem, z napisem Rontem. No to było coś pięknego, że przyszły koleżanki. Nie liczyło się, co było na stole, no była kurczę pizza w ta klasę. No ale to było coś pięknego, coś pięknego, że one przyszły. I koleżanka mi kupiła picie. I w ogóle ciasto upiekła Monika, no bo ja mówię, a to przed wypłatą mnie nie stać było na ciasto, a ja mówię, a Martyna mówi, a kto powiedział, że będziesz musiał kupić? Ja mówię, jak to? Nie zapominaj, że Monika cukiernikiem. I naprawdę, to było najlepsze ciasto urodzinowe, jakie jadłem. No to było coś pięknego. Wiecie co, ja na dzisiaj będę kończył, bo ja jestem na wyjeździe. A to możecie w następnym odcinku. Może w następnym odcinku też w komentarzach, co nie?
Jutro.
Nie, nie jutro. Następny odcinek będzie z miasta. A ja wiem, że tobie podoba się ta praca z kamerą. <laughs> No tak tam, zakończ tam.
Gdzie?
No ten duży przycisk.